Rockstar Games prezentuje grę studia Rockstar North. Kradzież szczególnie zuchwała pojazdu mechanicznego w San Andreas. Scenariusz i reżyseria. Lotnisko Międzynarodowe Francisa, Liberty City. Rok 1992. Po 5 latach na wschodnim wybrzeżu najwyższy czas wrócić do domu.
After 5 years on the East Coast, it's time to go home.
Lotnisko Międzynarodowe w Los Santos.
What's up?
Co tam?
Carl is sweet.
Carl, tu Sweet.
What's up, Sweet? What you want?
Cześć, Sweet. Czego chcesz? Chodzi o mamę. Ona nie żyje, brachu. Pasażer, wyjdź z rękami na widoku.
Passenger, show us your hand. Stop.
Stój. A teraz uklęknij.
Get down on your knees. Now down on your stomach.
Połóż się na brzuchu.
Hey.
Właśnie tak.
I'll take that, Hernandez.
Ja tego popilnuję, Hernandez.
Hey, that's my paper, man.
Ej, to moja flota, moje pieniądze.
That's money.
This is drug money.
To pieniądze z narkotyków.
My money, man.
Hey, don't worry about it.
Oddaj mi kasę, stary.
I'll fill it out later.
Nie bój żaby, potem ją zaewidencjonuję. Witaj w domu, Karl.
Welcome home, Carl.
Cieszysz się, że wróciłeś? Tyś chyba o nas nie zapomniał, prawda, chłopaczku?
You haven't forgotten about us, have you, boy?
Hell no, Officer Tenpenny.
Ni cholery, funkcjonariuszu Tenpenny.
I was just wondering what took y'all so long.
Właśnie się zastanawiałem, na co jeszcze czekacie.
Get in the car.
Pakuj się do auta.
Ease up, man. Damn.
Delikatniej trochę, stary. Kurde. Uwaga na głowę.
Watch your head. Oh, my bad.
Sorki.
Get out of here, you greaseball bastard!
Zjeżdżaj stąd, obleśny brudasie.
Stupid Mexican.
Tępy Meksykaniec.
Oh, hey, sorry.
Wybacz, nie chciałem.
My bag.
Ej, on dalej ma moje rzeczy.
Hey, man, my bag.
How you been, Carl?
Co u ciebie, Karl? Jak się miewa cudowna rodzinka?
How's your wonderful family?
I'm here to bury my moms.
Przyjechałem pochować matulę, dobrze o tym wiesz.
You know that.
W sumie tak.
Yeah, I guess I do. So what else you got shaking, Carl?
A co teraz na boku kombinujesz, Karl?
Nothing.
Nic.
I live in Liberty City now.
Mieszkam teraz w Liberty City i jestem legitnie czysty.
I'm clean. Legit.
Nah, <laughs> you ain't never been clean, Carl.
Tyś nawet koło mydła nie leżał, Karl.
Well, what do we got here?
O proszę, co my tu mamy?
This is a weapon, Officer Pulaski, that was used to gun down a police officer not 10 minutes ago.
Funkcjonariuszu Pułaski, to jest pistolet, którym zastrzelono policjanta, nie dalej jak 10 minut temu.
Officer Pendlebury, a fine man, I might add.
Funkcjonariusz Pendlebury był dobrym człowiekiem, śmiem dodać.
You work fast, nigga.
Szybko działasz, bambusie.
You know I just got off the plane.
Wiesz, że dopiero wysiadłem z samolotu.
Well, that's a good thing we found you and retrieved the murder weapon.
Dobrze, że cię znaleźliśmy z narzędziem zbrodni.
That ain't my gun.
Don't bullshit me, Carl.
To nie moje kopyto.
Yeah, don't bullshit him, Carl.
Nie pierdol mi tu, Karl.
The fuck you want from me this time?
No, nie pierdol mu tu, Karl.
When we want you, we'll find you.
Czego wy kurwa ode mnie chcecie? Jak będzie trzeba, to cię znajdziemy.
In the meantime, try not to gun down any more officers of the law.
Tymczasem postaraj się nie zabijać więcej stróżów prawa.
<laughs>
Nie możecie mnie tu zostawić.
Y'all can't leave me here.
To teren balasów.
This Ballas country.
I thought you said you was innocent, Carl.
Mówiłeś, że jesteś niewinny, że nie bawisz się w gangsterkę.
But you don't bang.
Tu radiowóz
This is car 58.
See you around like a donut, Carl.
58. Tymczasem borym lasem Karl.
Officer Pendlebury's down.
Co? Pendlebury oberwał? Już jedziemy.
We'll be right over. Hernandez, that is how an experienced officer deals with a...
Widzisz, Hernandez? Tak to się robi.
Oh, shit.
Kurwa, w kółko to samo gówno.
Here we go again. Worst place in the world.
Najgorsza dziura na ziemi.
Rolling Heights Baller country.
Teren balasów z Rolling Heights.
And I ain't represented Grove Street in 5 years, but the Ballas won't give a shit.
Nie reprezentowałem Grove Street od 5 lat, ale ballasi będą mieli na to wysrane.
Grove Street. Home.
Grove Street to był mój dom, dopóki wszystkiego nie zjebałem.
At least it was before I fucked everything up.
Przestańcie! Co wy wyrabiacie? Carl, Brian, przestańcie! Zostaw to. Mamuśka nas usłyszy. Mamo, oni coś kombinują.
You picked the wrong house, fool!
Wybrałeś zły dom, głąbie.
Hey, hey, Big Smoke, it's me, Carl.
Big Smoke, to przecież ja, Carl.
Chill, chill.
Wyluzuj.
CJ.
CJ?
Oh, my dog, what's up?
Ziomalu, kopelat.
<laughs> Hey, baby, you okay, man?
Dziecino, trzymasz się?
Nah, man. It's my mom, homie.
Nie, stary, zabili moją mamę.
Hey, I don't know why this had to happen, but I promise you, I'm gonna find out who killed your mom.
Nie wiem, jak to się stało, ale obiecuję ci, że znajdę morderców twojej mamy.
The streets is cold, dog.
Ulica nie zna litości. Tak jak napisano w księdze, jesteśmy naraz pobłogosławieni i przeklęci.
Like it says in the book, we are blessed and cursed.
What fucking book?
Jakiej kurwa księdze?
Same things make us laugh, make us cry.
To, co nas rozśmiesza, przyprawia nas też o łzy.
But right now, we gotta take care of our business.
Ale teraz mamy sprawy do załatwienia.
Go see your brother at the cemetery.
Pojedziemy spotkać się z twoim bratem na cmentarzu.
Come on, let's bounce.
Chodź, zwijamy się.
You wanna drive?
Chcesz poprowadzić?
Yeah, that's cool.
No pewnie, że chcę.
Nice car, Smoke.
Fajna fura, Smoke.
You know me. It's not cut.
Znasz mnie.
Keep the value in it.
Szpanerskie auta szybciej tracą na wartości.
Keep it real. I miss you these 5 years, man.
Brakowało mi ciebie przez te 5 lat.
They gonna be real happy to see
Reszta też ucieszy się na twój widok.
you. Hey, what's up, dog?
Co tam załoga?
Look who I found hanging around.
Patrzcie, kto szlajał się po okolicy.
Carl, hey, good to see you.
Karl, cześć. Dobrze cię widzieć.
I can't believe she gone, man.
Nie wierzę, że ona nie żyje. To już drugi pogrzeb, przed którym uciekłeś, baranie.
That's another funeral you ran away from, fool. Just like Brian's.
To samo było z Brianem. To była też
Hey, she was my mama too.
Not for the past 5 years she wasn't, nigga.
moja mama. Nie przez ostatnich 5 lat, bambusie. A ty gdzie się kurwa
And where the fuck you think you going?
What?
wybierasz?
Get out my face. I'm going to see Caesar.
Spadaj, idę zobaczyć się z Cezarem.
The hell you are, girl. You ain't messing with them essays.
Takiego wała. Nie ma łajdaczenia się z meksami.
You know we beefing.
Mamy z nimi kosę.
Ain't nothing but a bunch of lowlife.
Look, I love women. What the fuck are you?
Spójrz kurwa na siebie.
At least I got principles.
Przynajmniej mam jakieś zasady.
Oh, and I guess that makes you an upstanding American.
Taki z ciebie modelowy Amerykanin?
Carl, tell him.
Carl, don't tell me shit, bitch.
Karl, weź mu coś powiedz.
As long as he treat her right, disrespect you, and he
Karl chuja mi powie, dziwko. Byleby
How the
did.
ją szanował, bo go zabiję.
hell you gonna say that? Like it's any business of yours.
Co ty pieprzysz?
Fuck you, sweet
W ogóle to nie twoja sprawa.
Oh,
Pierdol się, Sweet. W
asshole.
here we go.
kółko to samo gówno.
This shit's real fucked up.
Co za popierdolony syf z tym wszystkim. Co masz na myśli?
What you mean?
Co, oprócz tego, że ci matkę zabili?
What, apart from your mother being dead? Things are going real bad.
Wszystko zeszło na psy.
Here, let me show you one of them, man.
Chodź, pokażę ci uciekinierze. Tam pochowaliśmy Toniego, a tam leży mały diabeł.
Tony's buried over there. Little devil over there. And big devil over there.
Duży diabeł zaraz obok.
Man, it's just crazy.
Stary, to jakiś obłęd.
Everybody blasts on fools first, then ask questions second.
Głąby najpierw strzelają, dopiero potem zadają jakiekolwiek pytania.
Ballers, drive by, incoming.
Ballasi będą pruć z auta.
Oh, motherfucker, my car.
Ty skurwysynu, moja fura.
We gotta get back to the hood, man.
Musimy wrócić na osiedle, tu jest zbyt gorąco.
It's too crazy around here. Grab a bike and pedal.
Bierz rower i pedałuj, nawet ty wiesz, jak to się robi.
Even you ain't forgotten that. Follow my lead.
Za mną.
Thank God my daddy
Candleless.
Jak za dawnych lat, nie, CJ?
Takes you back some, huh, CJ? Yeah.
Things has changed round here.
Dużo się tu pozmieniało.
CJ, watch your back round here, man.
Musisz tu mieć oczy dookoła głowy.
How I get so bad?
Od kiedy taki bajzel jest?
I thought this was family's turf.
Myślałem, że to teren rodzin.
Yeah, it's Temple Drive family.
Tak, rodzin z Temple Drive.
We don't roll with them no more.
Już się nie bujamy razem.
Shit, a Ballas car's onto us.
Kurwa, dalej goni nas auto balasów.
Split up.
Rozdzielić się.
Keep up, motherfucker.
Nadążaj, skurwysynu.
You just a liability, CJ.
Spowalniasz nas, CJ.
Why you bother coming back?
Po coś w ogóle wracał? Od razu z powrotem do gangsterki.
Straight back into the game, right, dog?
Wild.
Was it this bad before you left?
Nie było tak źle, kiedy wyjeżdżałeś.
East Coast got you all thinned out, home.
Wschodnie wybrzeże cię zmiękczyło.
Use your eyes.
Ale pokazałem skurwysynom.
I got with them motherfuckers, though. Showed them niggas who's gangster.
Bambusy wiedzą, kto tu rządzi, a rządzi Ryder Czarnuchy.
Ryder, nigga. So when you leaving, Carl?
Kiedy wylatujesz, Karl?
I ain't sure.
Nie wiem.
Thought I might stay.
Myślę, czy nie zostać na stałe.
Things is fucked up.
Wszystko się popierdoliło.
Well, the last thing we need is your help.
Ostatnie, czego nam trzeba, to twoja pomoc.
Ah, man, I won't let you down. I swear.
Więcej cię nie zawiodę, przyrzekam.
Hey, we gonna call some hood rats and chill the hell out.
Zadzwonimy po osiedlowe szlauchy i trochę pochillujemy.
You want some?
I got a whole lot going on.
Piszesz się? Mam dużo na głowie i jestem styrany.
Tired. I'll catch y'all later.
Zgadajmy się potem.
Hey, yo, just drop in. We all hanging out.
Wal śmiało, wszyscy się tu kręcimy.
Yeah. Get yourself some colors, fool.
Ale weź ubierz jakieś barwy gangu, głąbie.
And a haircut.
I ostrzysz się, bo lipa się z tobą pokazywać.
It's embarrassing to be seen with you.
Hello?
Pomyślałem, że rozjaśnię ci kilka gównianych kwestii.
Sweet. Hey, what's up?
Kiedy cię nie było, wszystko zakręciło się jak gówno w przeręblu. Rodziny z Grove Street nie mają już takich wpływów. Bulwar Seville i Temple Drive mają kosę, odłączyli się od Grove Street. Kłócimy się o winkle, kiedy Ballasi i Wagosi zajmują duże tereny. Także miej się na baczności.
Yeah, I hear you. Thanks for the heads up.
Dzięki za ostrzeżenie. Nie ma sprawy.
Hey, man, what you want?
A ty czego chcesz?
Seeing my homie. What's up with you?
Odwiedzam ziomka. Co cię ugryzło?
Yeah, homies, yeah, it's good to see you back.
Nic, fajnie cię znowu widzieć.
No homie love? No hug?
Nawet się nie przywitasz z ziomkiem?
Oh, for sure, my nigga, my bad.
Jasne, czarnuchu, wybacz.
What's cracking with you?
Jak leci?
Hey, man, what you strapped for?
Ej, stary, po co ci to kopyto?
Man, some pizza place keeps painting over our hit up, man.
Taka jedna pizzeria ciągle zamalowuje nasze tagi.
Shit is beautiful. Teach the owner a lesson.
Śliczne były. Trzeba dać właścicielowi nauczkę, że Grove Street się nie wkurwia.
Fucking Grove Street. You down?
I'm always down.
Piszesz się? Zawsze się pisze.
Yeah.
W drogę, dziwko.
Let's go, bitch. Hey, show me how they drive on the East Coast, homie.
Pokaż mi, jak się jeździ na wschodnim wybrzeżu, ziomeczku.
Hey, O'Reese still run the barbershop?
Stary Reese dalej ma zakład fryzjerski?
Like a raggedy ass motherfucker.
Pierdolony kocur jest nie do zdarcia.
He popped his membrane years ago.
Choć jebło mu w uszach już dawno.
No way I let that old fool in my head.
Siebie na pewno nie dam mu ostrzyc.
Yeah, I think I get cut up.
Ja za to chyba się przejdę tam. Jak sobie chcesz.
Whatever. You got 5 minutes?
Jeśli masz wolną chwilę, opierdolę cię jak stylista z żurnala.
I be cutting you like a DJ. So when you running off again?
Kiedy się zawijasz?
I'm not.
Nie zawijam, chyba zostanę.
I'm thinking of staying.
Why?
Po co?
My family, the homies is here.
Tu mam rodzinę i ziomków.
We were always here, fool.
Zawsze tu byliśmy, przygłupie.
Yeah, but now I'm back, and I know what I've been missing.
Tak, ale teraz wiem, co straciłem. Nie licz, że ci dupę wycałuję przez to.
Don't expect me to kiss your ass or nothing. You still a buster to me.
Dla mnie wciąż jesteś pozerem.
<laughs> Yeah, okay, thanks, homie.
Spoko, dzięki, ziomek. Zawsze do usług.
Yeah, don't mention it. Shit, I told you he was crazy.
Kurwa, mówiłem, że stary jest szalony.
Man, you jacked up.
Ależ cię oszpecił.
Man, what's this? Shit look ridiculous.
Popatrz tylko na to absurdalne gówno.
No respect for the hood.
Zero szacunku dla osiedla.
All clean as shit.
Czysto i nienasrane na chodniku.
You looking too skinny, CJ.
Strasznie chudy jesteś, CJ. Idź coś przegryź, a ja sobie dopalę.
Go and get us something to eat. I'm gonna finish this. Then I'm gonna take care of business.
Potem wezmę się za robotę.
Give up the money. This a raid.
Oddawaj kasę, to napad.
Ryder, not this again.
Ryder, znowu to samo?
It ain't me, fool.
To nie ja, debilu.
No one else is that small. I feel sorry for your dad.
Nikt inny nie jest taki niski. Żal mi twojego starego.
Shit, you crazy. Let's get up out of here.
Pojebało cię, spadamy stąd.
Same old CJ.
A CJ oczywiście jest zwykłym pozerem.
Buster. Straight buster. Oh, shit.
O kurwa, w nogi.
Run.
This pizza parlor's no pushover.
Ta pizzeria nie da sobą pomiatać.
What you waiting for, fool?
Na co czekasz, debilu? Wieź nas na Grove Street, skurwysynu.
Take us back to the Grove, motherfucker. Better drop by and see Sweet.
Zajrzyj do Sweeta, bo ględził coś tam o graficiarstwie.
He's been yapping on about that graffiti, too. Later, homie.
Na razie, ziomuś. No dalej, grubasku.
Come on, fat boy. Come on, fat boy.
Popatrz tylko na to, głąbie.
Fat boy, look at you, look at you. Look who's here, running man.
Popatrzcie, kto przyszedł. Uciekinier.
What, you think you back on the set?
Co, myślisz, że znowu jesteś z osiedla?
I told you that, bruh.
Mówiłem przecież.
Your word don't mean shit around here.
Twoje słowo gówno znaczy.
Come on, man. Give me a break.
Stary, dajże już spokój.
We gotta go hit up the hood.
Musimy uderzyć na dzielnię.
Hey, see, let them know you back on the set.
Siemka, CJ.
The Johnson brothers is rolling again.
Muszą dowiedzieć się, że wróciłeś, że bracia Johnson znów bujają się razem.
Take this paint and go hit shit up.
Weź tę farbę i nabazgraj jakieś gówno.
Start with our own set first.
Zacznij od naszego osiedla.
Later on, we spread out, take the whole hood back.
Potem rozszerzymy wpływy i przejmiemy całą dzielnię.
You already spreading out, fat man.
Ty już może szerszy się nie rób, grubasie.
Let's play. Let's see what you got, pork chop.
Grajmy. Pokaż, co umiesz, pulpecie. Ej, zaczekaj.
Hey, wait up.
Ah, thought you'd hang with your brother, huh?
Jednak chcesz poszlajać się z bratem, co?
Oh, ease up, little man.
Wyluzuj, dzieciaku.
Come on. It's been difficult.
Nie miałem lekko ostatnio.
You want to drive?
Chcesz poprowadzić?
Yeah, for sure.
No pewnie.
Lukaj na lamusów, kiedy ja zamarzę tego taga.
Watch for those rollers as I tag this up.
Zostały jeszcze dwa tagi balasów w okolicy.
There's another two baller tags in the hood. You go get them, and I'll keep the engine running.
Zajmij się nimi, ja poczekam z włączonym silnikiem. Karl, szybko, wsiadaj.
Carl, quick, get in! Get us back to the hood, CJ.
Zawieź nas z powrotem na osiedle, CJ. Tego się nigdy nie zapomina, co?
Like riding bike, ain't it, boy?
Ano powoli wszystko wraca.
Yeah, it all comes back.
How you doing on the fed?
Jak stoisz z kasą?
I'm kind of short, you know.
Trochę biduję, wiesz?
Crash took all my paper, man.
Psiarnia zabrała mi cały gruby hajs, zostały mi tylko
Left me with nothing but small change.
Here, get yourself a beer or something.
drobne w kieszeni. No to masz tu na browarka, czy co tam. Zgadamy się potem.
I'll catch up with you.
Karl, mówi funkcjonariusz Hernandez.
Carl, it's Officer Hernandez. Officer Hernandez.
Kto?
I work with Tenpenny and Pulaski.
Pracuje z Tenpennym i Pułaskim.
Oh, the bitch.
A, ten cwel, czego mi dupę zawracasz?
What the hell you want?
Hey, show me some respect, boy.
Okaż trochę szacunku, chłopcze.
Go fuck yourself.
Weź wypierdalaj,
You just they bitch.
You watch your tone, boy.
jesteś tylko ich cwelem.
Now listen, I've got a message from Officer Tenpenny.
Nie pozwalaj sobie. Mam wiadomość od Tenpenniego.
Don't try and leave town.
Nie próbuj wyjeżdżać z miasta, bo źle się to dla ciebie skończy.
That would be a big mistake. You hear me? We're watching you.
Dotarło? Mamy cię na oku.
Whatever you say, bitch.
Gadaj zdrów, cwelu.
Hey, you gotta keep it real, man.
Przestań żyć marzeniami, stary.
Man, nobody give a shit about the hood.
Wszyscy mają wyjebane na osiedle.
I do. All they do is sell yay and ruin them.
Ja nie mam. Tylko dealują krakiem i rujnują okolice.
Crack ever made a gang tight.
To nigdy nie umacnia gangu. No nie wiem.
What's up, y'all?
Jak leci załoga?
What's up, CJ?
Siemanko CJ.
It's crack. Man, all they care about is smoking and money.
Im tylko zależy na jaraniu i hajsie.
Can't knock a homie's hustle.
Nie przeszkadzaj ziomkom zarabiać, Sweet.
Marks ain't soldiers.
Te leszcze to nie żołnierze, tylko idioci zgrywający
They idiots trying to beat business.
Yeah, but they down with us, man.
biznesmenów. Ale trzymają z nami.
All they down with is money.
Trzymają tylko z kasą.
CJ, go down there and show these fools you mean business.
CJ, idź tam i pokaż tym debilom, że koniec zabawy.
These chumps from the Ballas are sweating the homies.
Cioty z balasów naciskają na ziomków.
Go for Prepper. Let's do it.
Zrób to samo z nimi.
We've been putting time in the hood, but we gotta get the homies back together.
Działanie na osiedlu to jedno, ale trzeba też skrzyknąć ziomków, jak za starych czasów.
Like the old days.
Yeah, you right. So you and Ryder go handle your business.
Masz rację. Idźcie z Ryderem zająć się tym tematem.
Man, they're slang to their own mama. They don't care about nothing.
Dealowaliby własnym matkom.
You're naive, my friend.
Upadły wszystkie wartości.
We gotta keep our focus.
Naiwnyś. A trzeba myśleć trzeźwo.
We need some backup.
Przyda się ekipa.
You seen Beat Up?
Widziałeś ostatnio Bidapa? Nie, ale dobrze by było mieć jego i jego ziomka niedźwiedzia po naszej stronie.
But him and homeboy Bear, they be good to have on our side.
Oh, Big Bear?
Niedźwiedzisko? No to teraz ci dilerzy pożałują.
Yeah, them base slangers gonna be sorry now.
Hey, Beat Up is only a couple of blocks away.
Bidap mieszka tylko dwie ulice dalej.
The hood's all messed up, huh?
Całe osiedle zeszło na psy, co?
Yeah, you try to get any of these crackheads to help you out.
Ano, spróbuj cokolwiek załatwić z tymi narkusami.
No wonder the families ain't up on it.
Nic dziwnego, że rodziny w ogóle nie są w temacie.
Apart from Smoke, Sweet, and you know yours truly.
No, poza Smoke'iem, Sweetem oraz twoim szanownym rozmówcą. Na Grove Street nie ma już prawdziwych gangusów.
Grove Street don't bang no more.
Yeah, just get blowed.
No, sama frajernia.
For sure.
Żebyś wiedział.
Hey, slow down, fool.
Zwolnij, debilu.
You don't even know which door it is.
Nawet nie wiesz, które to drzwi. Wali mnie to.
Whatever, man. This it?
Yeah, this it right here.
To tutaj? Tak, to tu.
Open up!
Otwierać. Jesteś pewny, że wciąż tu mieszka?
Fool, I told you this it.
Debilu, przecież mówię.
Open up!
Otwieraj.
Who the fuck is it?
Kego chuja niesie?
CJ?
CJ? Czego tu kurwo szukasz?
Fuck you want?
Wypierdalaj mi stąd.
Wait, hold up, man.
Chwileczkę. A gdzie ziomalstwo aż po grób, bambusie?
What happened to for life, nigga? The only thing that matters is the hood, homie.
Dla ciebie liczy się tylko osiedle i nie wiesz, jak to jest trzepać taką kasiorę.
But you'll never understand what getting this money is like. You know what, man? Get the fuck out of here before you be laying on your back.
Wiesz co? Spierdalaj, zanim się nakryjesz nogami.
Big Bear, come check this fool.
Niedźwiedzisko, chodź obczaj tego dekla.
Hey, Bear?
To ty, niedźwiedziu?
Big Bear, that's you?
Wciąż jesteś z osiedla, czy jak?
Hey, you still from the hood, homie, or what? The only thing Bear give a fuck about is smoking and keeping my house clean.
Nie. Miśkowi zależy teraz tylko na kopceniu i sprzątaniu mojej chałupy.
Ain't that right, Big Bear?
Zgadza się, niedźwiedzisko?
Hell yeah. Hell yeah, what?
Tak, kurde. Że co, proszę?
Hell yeah, sir.
Tak, kurde, proszę pana.
Go make that motherfucking toilet sparkle.
A teraz wyglancuj ten pierdolony kibel.
No, man.
Man. Bear, come on.
Niedźwiedziu, chodź.
Everyone likes to party sometimes, CJ.
Każdy lubi pobalować, CJ. Do zobaczenia.
I'll see you around. Stay the fuck from round here, punk.
Żebym cię tu kurwa więcej nie widział, śmieciu.
Hey, nigga, fuck you.
Pierdol się, bambusie. Kurde, ale się pojebało wszystko.
I see what you mean now, man.
Teraz już rozumiem. Skoro Krak zrobił z niedźwiedziska gosposie frajera, to zwykły skurwysyn z ulicy nie ma szans.
Do that to Big Bear, turn him into a base slave, the average motherfucker ain't got a chance.
Damn dope fiends and drug addicts everywhere in this city.
Dilerzy i narkusy się walają wszędzie po mieście.
Piss me off.
Wkurwia mnie to.
Look like it's up to us then.
Sami musimy zrobić porządek.
Hey, partner, I'm working, man.
Siemanko, kierowniku.
What you need? What you need, dog?
Co dziś trzeba?
Dog, I got quality shit right here.
Mam tu trochę zajebistego siuwaksu.
You got squads, huh?
Hey, you got business here, homie?
The Kung Fu Master. Man, I know this cat.
Stary, a ja wiem, od kogo on jest.
He a punk used to run with a front yard baller OG from Idlewood.
Frajer ciągał się z balasami z Front Yard w Idlewood.
I know his place.
Wiem, gdzie mieszka, tam zaraz za torami.
It's just across the tracks there. Let's check it out.
Obczajmy tam.
Hey, ain't that front yard turf?
Ale to teren Front Yard. Stary, obsrałeś zbroję?
Man, are you a buster?
Nah, I'm down, homie.
Nie, jedziemy z nimi, ziomuś.
Wait.
Czuć, że to melina do kopcenia z kilometra.
Man, you can smell a crack den a mile away.
Yeah, let's shoot through and introduce ourselves.
Wpadamy na chama się przedstawić.
Good afternoon, baller dope pushers.
Szczęść Boże, balasowe dilerzyny.
Grove Street OGs come to do damage.
Stara gwardia z Grove Street przyszła wam nakopać.
Fuck them Grove Street fools.
Jebać tych debili z Grove Street.
Grove Street going down.
Grove Street do piachu.
Ninja these motherfuckers.
Zapierdol ich jak ninja.
Ain't no OG like a Grove OG.
Oh, you want to scrap, huh?
Don't.
Go on, run away. Now ballers know Grove Street families on their way back up.
Teraz ballasi już wiedzą, że Grove Street wraca do gry.
For sure, homie.
Co racja, to racja.
And what's more, you ain't run out on me.
No i nawet nie uciekłeś.
Times change.
Świat staje na głowie.
Oh, man, they gonna be mad at us.
Stary, teraz to się dopiero zaczną pultać.
Man, I warn the gang later.
Dam znać reszcie potem.
For now, let's just bask in the silence of victory, motherfucker.
Teraz chcę chwilę popławić się w cichej glorii zwycięstwa, skurwysynu.
Jak leci, Ryder?
What's happening with you, Ryder?
Respect has to be earned, sweet, just like money.
Na szacunek trzeba zapracować, Sweet. Tak jak na kasę.
So what you saying? You don't respect me?
Więc co?
What I'm saying is, speak up, nigga.
Mówisz, że mnie nie szanujesz? Wyduś to, czarnuchu.
I'm hungry.
Głodny jestem.
<laughs>
Man.
Kurwa, o czym wy gadacie? Człowiek nie przeżyje o suchym chlebie.
Hey, man cannot live on bread alone. I know. I tried that shit.
Wierz mi, próbowałem tego gówna.
Carl, you look a little thin, man.
Karl, strasznie chudy jesteś.
You gotta be hungry, man.
Musisz coś zjeść.
Man, what you fools trying to
Yeah, I could eat.
Co chcecie debile szamać?
eat? What's wrong? Some tacos.
Może tacos?
Tacos again? Hell no.
Znowu tacos? Ni chuja.
Chicken, man. No discussion.
Kurczak bez dyskusji.
Chicken.
Ja nie chcę kurczaka. Karl, ty prowadzisz, bo Smoke wygląda, jakby miał zaraz zemdleć.
Carl, you drive. Smoke look like he gonna pass out.
Jak zginęła mama?
How moms get killed? We gotta talk about it.
Musimy w końcu to obgadać. Wszyscy musimy o tym porozmawiać.
We all gotta talk about it. They was going for Sweet.
Mordercy celowali w Sweeta.
How you supposed to know that?
A ty skąd niby wiesz?
You know what people are like.
Ludzie gadają różne głupoty.
Say they have love for you, but won't say a word.
Niby cię szanują, ale słowem nie pisną.
Too damn scared.
Za bardzo się boją.
Some people say they saw a green Sabre doing the work, then speeding away.
Ponoć strzelali z zielonego Sabra, którym potem uciekli. Tak, ale ludzie ogólnie za dużo gadają, nie?
Yeah, but people like to talk, don't they? Anyway, that's half of Santos you talking about.
Połowa miasta jeździ takimi samochodami. Masz rację, przepraszam.
Yeah, you right. My bad.
Hey, bruh.
Po prostu pruli w dom.
They had sprayed the house.
Gówno widziałem.
I ain't see shit.
Czy mogę przyjąć zamówienie?
Carl, what do you want?
Karl, co chcesz?
You gotta eat to keep your strength up, man.
Musisz jeść, żeby trzymać krzepę.
Hey, I'll take a number 9.
Wezmę numer 9, grubasie.
Fat boy.
To ja też wezmę dziewiątkę.
Give me a number 9, just like his. Let me get a number 6 with extra dip.
Ja poproszę numer 6 z dodatkowym dipem.
I'll have 2 number 9s, a number 9 large, number 6 with extra dip, a number 7, 2 number 45s, one with cheese, and a large soda.
Ja wezmę dwie dziewiątki. Dziewiątkę powiększoną, szóstkę z dodatkowym dipem, siódemkę, dwie 45, jedną z serem i dużą kolę.
Hey, sorry, bruh.
Wybacz, ale ja naprawdę muszę wiedzieć, co się stało mamie.
You know I gotta know about mine.
No, CJ, I
Wiem, CJ. Ja po prostu staram się o tym nie myśleć, to wszystko.
just try not to think about it. I mean, I didn't even know she was hit until it was all over.
Dowiedziałem się, że ją trafili, jak już było po wszystkim.
Yeah, right.
Cicho, jedzmy.
Let's eat.
Przecież mamy kosę z tym osiedlem.
Hey, don't we got beef around here? We've been getting into it with these fools.
Dopiero co oklepaliśmy tych debili.
I can't stand cold.
Nie znoszę zimnego jedzenia. Ty wiem, że lubisz wyjadać ze śmietników.
Unlike you, I ain't never ate from a trash can.
<laughs> Oh, shit.
Dobre, kurwa, śmietnikowa dziwka.
Trash can bitch.
Podaj moje żarcie.
Pass me my food. Hey, look.
Obczajcie, zlustrował nas osiedlowy patrol.
Kilo Trey scoping us out. Damn, Ryder, you a jinx.
Kurde, Ryder, wykrakałeś.
Shit, them motherfuckers headed to the hood.
Skurwysyny jadą na nasze osiedle. Będą strzelać.
Drive by.
Jedź, zanim nas trafią.
Speed it up a little, we sit. Hit it, go, go, go.
Gazu, musimy ubić tych bambusów.
Hit the gas, we got IP Why you ain't blasting, Smoke?
Czemu nie strzelasz, Smoke?
I'll shoot him when I'm done eating.
Zacznę, jak zjem.
Quit stuffing your motherfucking mouth.
Przestań się opychać, skurwysynu.
Let's go.
I ain't stuffing, homie.
Nie opycham się, tylko delektuję się posiłkiem.
I'm enjoying my meal. Hey, kill that asshole.
Zabij tego cwela. Kurwa, ale dobra ta kanapka.
Oh, shit, great sandwich.
Smoke, skończ wpierdalać, a zacznij napierdalać w balasów.
Smoke, stop stuffing your face and start popping them balls. I'm trying to enjoy my food.
Próbuję rozkoszować się jedzeniem, a ci debile próbują rozkoszować się naszymi zgonami.
And those fools are trying to enjoy our...
Damn, that was some serious shit.
Kurde, ale to było srogie gówno. No, te przygłupy od Ballasów nie wykręcą już takiego numeru znowu.
Yeah, man, those baller fools won't try that again. Carl, let's get back to the Grove.
Karl, wieź nas na Grove.
All right, I'm on it.
Jasne, robi się.
Oh, man, that food filled a hole.
Stary, ale się najadłem. Ty spasiony skurwysynu.
You chubby motherfucker. Next time you better start blasting or I'ma blast you myself.
Następnym razem strzelasz, albo ja zastrzelę ciebie.
Smoke, you wide, man.
Smoke, serio jesteś za gruby.
I mean, wide. <laughs> And that's why you love me, baby.
Więcej ciałka do kochania, dziecinko. Grove znowu górą.
That's one up for the Grove. Say what, Smoke?
Że co, proszę? Jedyne, co ty zrobiłeś, to zeżarłeś moje jedzenie.
All you managed to do was eat my damn food up. Yeah, it was getting cold.
Tak, bo robiło się zimne.
Y'all coming in for a beer?
Wbijacie na browca?
Nah, baby. I need to get back to the crib.
Nie da rady, muszę wracać do chaty.
CJ, give me a ride.
CJ, podwieziesz mnie?
All right, Smoke, let's go. See y'all later.
Jasne, Smoke, jedziemy. Z wami widzę się potem.
What was with you back there, Smoke?
Co się z tobą dzieje, Smoke?
Man, if you can eat your food while everybody else is losing theirs and blaming you, you straight, homie.
Stary, jeśli możesz jeść, kiedy inni głodują i jeszcze mają do ciebie pretensje o to, to wiedz, że nie ma w tym nic złego.
What?
Co?
Nothing, nothing.
Nic. Czytam ostatnio trochę poezji.
Just some poetry I read.
Hey, Smoke, tell me why you moved out the Grove.
Smoke, czemu wyprowadziłeś się z Grove? Dostałem trochę kasy od ciotki, to sobie kupiłem ładny domek z ogródkiem.
Man, got some money from my aunt. I mean, it's a nice place and all, but the Grove is in my heart, baby.
Ale noszę Grove w sercu, stamtąd są moje ziomki.
It's where my dogs is at.
Yeah, okay, homie.
Jak sobie chcesz, stary.
Hey, thanks, Carl.
Dzięki, Karl.
Hey, I miss having you around, baby.
Brakowało mi twojego towarzystwa, dzieciaku.
Thanks, man. I wish Sweet thought like that.
Wzajemnie, stary. Szkoda, że Sweetowi za to nie.
He don't mean it, CJ.
To nieprawda.
He's still real tore up about your moms, man.
On wciąż cierpi po stracie waszej mamy.
Here, get yourself a little smoky smoke on smoke and relax, homie.
Masz tu drobne na małego bucha śmierdziucha na koszt Smoke'a. Odpocznij sobie, ziomeczku.
Yeah.
Cześć, CJ, tu Sweet.
Hey, what's up?
Co tam? Jak nie zaczniesz szanować swojego ciała, nikt nie będzie szanować ciebie. Jesteś za chudy, musisz trochę przykoksować.
If I wanted nagging, I'd buy a clockwork wife.
Jak będę chciał zrzędzenia, to se zamówię żonę z Ukrainy. Wszystko rozbija się o prezencję i szacunek.
Yeah, I guess.
Na to wygląda. Ja chodzę na siłkę parę ulic od Grove. Idź tam i zrób formę gangstera. Zajrzę tam.
I'll scope it out. Later, man.
Na razie, stary.